Chcę wam powiedzieć, że jest bardzo dobra oranżada taka, że wlewasz tylko tyle, ale wlewasz samą wodę i to jest o smaku oranżady. Zobacz, wlewasz wodę. Zobaczcie. Wlewam wodę. Tylko troszkę trzeba nalać właśnie tego soczku. Trzeba nalać tylko troszkę tyle gdzieś. A później samą wodą to będzie smakować jak oranżada. Polecam. Więc teraz test. No takie z... Jak ta woda z tego, z lodówki, to wtedy jest taka, no dobra. No wtedy jest dobra. To chyba za mało dałem tego, bo w ogóle nie czuję nic. Albo trzeba pomieszać. Albo pomieszać trzeba, naprawdę. Trzeba naprawdę pomieszać. Zobaczcie, to trzeba pomieszać, żeby był taki dobry smak. Pomieszać trzeba. Czekajcie. Czekajcie. Trzeba pomieszać. Albo jeszcze dolać. Dobra, jest. Mamy to. Jest. Nie, trzeba naprawdę pomieszać. Pomieszać trzeba. Mieszanie. Gdzie jest jakaś czysta łyżeczka? To jest jakieś zatkane wszystkie. Tam, dobra. Już mam taką czystą. Więc mieszamy. Mieszamy, żeby było dobre. Żeby było dobre, mieszamy. Akurat jestem u babci, bo babcia kupiła takie coś, bo widziała. Babcia lubi oranżadę, więc kupiła. Okej, już musi być chyba takie dobre. O. Teraz to wiele lepsze. To jest bardzo dobre, polecam to.
O wiele lepsze. A więc odkładamy. To jest mega takie dobre. Ja się zaraz zapytam babci, gdzie to można kupić. Więc zaraz idę się jej pytać, ok? Dobra, widzowie, już się dowiedziałem. Można to kupić w Lidlu. W Lidlu można tak normalnie to kupić. Więc aż mega dobra. Zapamiętajcie, jak to wygląda. Zobaczcie. O takie coś. Widzicie? Czekajcie. Trochę wezmę wam. Zobaczcie. Tak to się prezentuje. Z przodu. O tak. Zobaczcie. O tak to się prezentuje. <coughs> Okej. Więc polecam i nara. Zostawcie suba i lajka. Bo wbijamy 10 tysięcy. Nara.